Breathe your life into me. I need your electricity. Breathe your life into me. I need your light to see. Breathe your life into me. I need your electricity. I need your electricity.
Niestety, cztery próby, cztery niepowodzenia.
Nie tym razem.
O, znowu grają.
Teraz grają. Lecimy.
Ja pierdolę jeszcze z odpornością.
Goblinem.
Moje oczy.
Ma znaczenia.
Teraz bez goblina wejdę.
I bez goblina siedzi. Właśnie tak se, tak se pomyślał, że ja.
Nie.
No.
Niestety.
Nie ma.
pięć prób na jedenaście czepca. Czy, czy wbije? Czy wbije?
Na pierwszym.
Nie, nie ma tak pięknie. Nie, te rytualne to słabe. Elo.
No.
Trze trzecia próba, no.
Druga szóstka weszła.
O.
Niestety pięć prób nie siadło.
Ale jest po jeden. Uj.
Tak się muzyką bawi.
O, siedzi. <laughs> Dobrze.
O, coś ulepszyło?
Czepiec na jedenaście siadł.